Siemano, witajcie, z tej strony thevictors500 i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku, znaczy no, w pierwszym odcinku <laughs> z minigier.
<laughs>
Tak, jest dzisiaj ze mną, jak słyszeliście, o, szalony doktor.
Ja, szalony doktore, szalony doktore.
<laughs> Doktor. Ale już się poprawiło, wiesz, tutaj jesteś, tak, tutaj jest skin nawet, no.
Już się poprawiło się?
Dobra, idziemy.
No, coś takiego. Tak, to jest TNT Run.
Ojej, jakie lagi!
Dlaczego włączył mi się double jump? Tego nie rozumiem.
A, bo to jest double jump, tak? Uja pier, co takie lagi mam? Spadłem.
Bo jesteś nobem.
Ale działało mi. O, znowu <laughs> spadłem. Tak, ja pierwszy raz w to gram.
Brawo. Ja już nie, ja jestem w tym pros.
Ty grasz... O, ty jesteś prost, tak, tak.
Tak, ja jestem pro. Ja jestem cały czas na pierwszej platformie, zią.
<laughs> Gdybym nie miał lagów. To czy nie miałem lagów? Na początek było 60 klatek.
Na początek nie było lagów, a teraz też już nie ma lagów. Przynajmniej ja nie mam.
A nie, tutaj w tej sali nie mam lagów.
O fuck.
Przez to TNT spadające, przez to główienko.
Fuck, spadłem. Spadłem.
Spadłeś? <laughs> No, O, jak spadłeś, to <laughs> więcej lagów.
Tak. O.
To czy mniej lagów, <laughs> więcej lagów.
<laughs> Świetnie.
Świetnie.
Spadłem dlatego, że byłem na górze i...
Ale wiesz, że jest tu taki trik pewien.
<laughs> Byłem na górze i spadłem, <laughs> dlatego spadłem. Tak, to było.
O, teraz mam 40, teraz mam 45 klatek maksymalnie.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Jestem w takiej pustej sali.
Ale ty żyjesz jeszcze?
No, biegam w kółko sam. <laughs>
O, wygrałeś!
Co?
Wygrałeś!
<laughs> No, witajcie ponownie na w kolejnej rundzie. Dobra.
Runo. The game starts in 30 sekund.
I jeszcze powiedzmy...
No i za 30 sekund zacznie się gra. Map what I mean.
Tak. Co?
Aha, na pewno, panie.
<laughs>
DJ podłoga creeping.
XXX Reaper.pl.
O Boże, nie, nie, weź idź. Idź.
Weź się piernicz. Dobra, jaki to jest serwer?
To jest serwer mchypixel.net.
Bo jeszcze nie powiedzieliśmy.
Macie tam w opisie.
Tak, macie w opisie właśnie. O, jesteśmy!
Gramy! I lagi!
O, <laughs> ja nie mam lagów. Ale pewnie zaraz będę miał.
O, zlagowało się. Dlaczego tu jest...
Czyli ten serwer tak normalnie też laguje, nie? Trochę.
On laguje tak przy początkach rundy. O, dzień dobry.
O, dzień dobry. Nie ma to jak 20 FPS-ów. Łop! Ła!
O kurde. Szybciej biegaj, pan! Ojej! Ojej! <laughs> Udało się. O!
<laughs>
Nie! O, jestem na samym dole.
Brawo.
A nie, nie jestem na samym dole. Jestem na trzeciej.
Ja jestem jeszcze na górze.
Na trzecim poddaszu.
Fuck, jestem na drugim. No, spadłem.
Pozwalam ci powiedzieć, jaki masz kolejny projekt RSM-u.
O, jestem tam, gdzie ty. Dzień dobry. <laughs> Co?
<laughs> Pozwalam ci powiedzieć, jaki kolejny projekt przygotowujesz.
Co mi pozwalasz? Na RS-ie nie mam pomysłu, co zbudować. Chociaż nie, mam pomysł, co zbudować, ale jeszcze wam nic nie powiem.
Masz pomysł, masz pomysł. <laughs>
Ale to było złe z mojej strony.
Ale suchar. <laughs> Dobra.
Sam jesteś suchar.
Pani Basia go zjadła
Nie. <laughs> Co?
i wydaliła. O Jezus Maria!
<laughs> Co?
<laughs> Dobra, nikt nie wie oczywiście, o co chodzi.
Oj, <laughs> jak zawsze. Jak nagrywamy razem, to nigdy widzowie nie wiedzą, o co chodzi.
O Jezu! Nie no, a teraz przegrałem, no. Niestety.
Ojej, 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 ojej.
Ale ojej, ojej.
To teraz możesz pokazać, jak ja biegam w kółko.
No tak, bo ty ten pros. Dobra. Ty, a nie, ty stoisz.
Nie, ja biegam w kółko.
O. O, tu jakiś gościu biega.
O fuck.
Ej, tu, ej, gdzie ty jesteś?
Jest.
Zginąłeś?
Na dole. Na najniższej.
A, na dole jesteś. Akurat, to ja za tobą biegam, jakby co.
Aha, spoko.
Albo przed tobą będę biegał, żebyś wiedział. Oj, spadłem przez ciebie.
<laughs> I ty spadłeś, a ja nie.
Ładnie biegasz, no ładnie, ładnie.
Dziękuję. Ty tak nie umiesz.
<laughs> No ta, nie umiem.
No ty nie umiesz biegać.
<laughs>
<laughs>
Nie umiem.
Nie! Nie!
No czekaj, tepnę cię, szybko.
Przegrałem.
TP. TP państwa. Co? Chamstwo w państwie.
Bo jakiś koleś tak przeleciał.
Chamstwo w państwie.
<laughs> Mam w państwie.
<laughs> Dobra, widzimy się na kolejnej w kolejnej rundzie.
Dobra.
Chciałem powiedzieć znowu mapie. Dobra. No cześć, witajcie w kolejnej rundzie i <laughs> patrzcie na tab. Szalony doktor. Nie ma to jak, tak, Ranger sobie zmienił konto na szalony doktor.
Szalony doktor. Tak, kupiłem sobie 10 tysięcy kont i na każdym wejściu używam innego.
Tak jak nie wiecie. Miliardów! <laughs> Miliardów.
Tak.
<laughs>
10 miliardów. 9, 8, 7, 5, <laughs> 2,
O, to ja już biegnę tam. A i tak mnie te...
1.
Ojej, panie.
Ojojoj.
Lucky Lodge. Ojej, panie, prawie spadłem, pan.
O, pani. Ojej.
Ojoj, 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 ojoj.
Ojoj.
Dobra, skaczem, pan.
Ojej! Mój parkour jest...
Co?
O, fuck! Parkour... Skocz! A, Holender jasny, no. O Boże, jak spadłem <laughs> do ostatni poziom. Dobra. <laughs> Bo niestety sprint się wyłączył.
<laughs> Brawo, ja jestem na nie, na drugim jestem.
<laughs> Hej, mi się sprint niestety wylanczył, przepraszam, wylanczył.
A ja mam lagi. Co pewnie przegrałeś.
Ojoj, no ja też mam lagi, no. Niestety, ziom. O Jezu! No co za cham podciął mnie.
O, przegrałeś.
No niestety.
A ja nie, a ja żyję.
Pierwszą rundę jako...
Konwik umarł, ale żyje.
Pierwszą rundę, pierwszy raz w życiu, pierwszy raz wygrałem.
Nie, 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 nie.
I ostatni. No.
Szczęście początkującego, a ja jestem na samym dole.
Tak? Jesteś?
Tak.
Już nie żyjesz. <laughs> Gdzie ty jesteś?
No na dole.
A, tam jesteś pan. Oj, to pan wygrasz. Bo ja też tak skakałem. Już nie wiadomo.
No i jedna osoba oprócz mnie.
Szalony.
Jest, wygrałem.
No, mówiłem. <laughs> To ja tak samo podobnie wygrałem.
Haha. Jestem bro.
I 1-1 na razie.
Jestem bro.
Na razie 1-1.
Nie.
Tak.
Aż tyle.
Dobra, także co? To może jeszcze jedna ostatnia runda taka kwalifikacyjna. Dobra.
<laughs> Kwalifikacyjna, co?
Co? Dobra, koniec. Jeszcze jedna. Dobra, witajcie ponownie na już ostatniej rundzie.
Jedna runda.
W ostatniej rundzie, przepraszam. Dobra. I teraz tak. <laughs> Amber Alert.
<laughs>
Amber.
O Boże.
Przez 2L.
Dobra. <laughs>
<laughs> Dobra, także na razie jest 1-1.
O Boże.
A co to za dziurwa tutaj taka? Dobra.
Sam jesteś dziurwa.
Ojej! Ojoj!
<laughs> Co żeś zrobił?
<laughs> Ojoj! <laughs> Ja mam 8 FPS-ów.
<laughs>
Także mało co mogę zrobić, ale dobra. O, tu jest ta fajna miejscówka chyba.
Już jakieś nuby przegrały.
Jezu! Tak to jest, jak się pierwszy raz gra.
Nie grasz pierwszy raz, tylko ty grasz czwarty.
No tak, teraz tak, ale w dzisiejszym, nie no, w dzisiejszym dniu 4 razy, ale tak ogólnie.
No fuck.
Takie statystyki na tydzień.
Jestem na trzecim levelgu.
Statystyki na tydzień. Ojej!
Bez sprinta to jak bez
Bez...
miotły do latania. Co?
Nie wiem. Boże, to będzie chory odcinek.
<laughs> No, tak go nazwę. Chory odcinek.
Nazwiesz go, to będzie...
<laughs>
Naźwiesz go. Naźwiesz go, to będzie chory odcinek, tak go naźwiesz?
<laughs> Tak go nazwie.
O, cześć, dzień dobry.
Ćwiek. Ojojoj! Ła!
Nie skasowałem ci drogę ucieczki.
Co?
O, wygrałem.
O, czyli 2-1. Dobra. Także tym ciekawym akcentem kończymy sobie ten odcinek, dziwny odcinek.
Dobra, to by było na tyle. Tak? Tak. Jak już powiedziałem, jestem pro, wygrałem dziś 2 razy. Mam staty 1 do 1, 1, KDR 1 z 1 do 0, tak.
Nazistyczny. <laughs> Tak.
Umarłem 2 razy, 2 razy nie umarłem.
Aha, no. <laughs> Ja raz wygrałem i za to pierwszy raz wygrałem. Dobra, także co, kończymy odcinek, także dziękuję wam za pooglądanie i trzymajcie się do kolejnego odcinka, który wyjdzie może jutro, może za...
A może nigdy.
a może nigdy. No. I Rangera też. Kiedyś.
Nie, u mnie nie. Idź się.
O, jest! Znowu nie masz skina i masz... Czekaj, pokażę jaką nazwę masz. <laughs> Szalony doktore.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ja byłem szalony doktore, czyli TheBlackRanger.pl.
Dobra, także co? A ja szalony Godwi.
Szalony Gonwikę.
Czyli
<laughs> Szalony Gonwikę.
Devict 0R z 500. Dobra, także trzymajcie się i do zobaczenia.
O Boże. Cześć.